Siema, widzę, witajcie w kolejnym odcinku Kill It with Fire. Zaczynamy z tego biura, jak pamiętacie w ostatnim odcinku. Kończyłem tutaj odcinek, bo zaczęła się nam nowa misja, tak od razu. I oglądnijcie sobie, co tutaj się działo, bo ja już trochę przyszedłem. Robię to przywitanie tak jakby potem, chwilę później. Dlatego to jest tak y, rozlane w pokoju. Więc po prostu zobaczcie, co tutaj się stało na tej mapie. I co, jeżeli się wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wejdźcie na Discorda i Twitcha, linki macie w opisie. I przechodzimy do odcinka. I to, zobaczcie, co się stało na tej mapie. Mamy to, napisy końcowe. Ale ja to skipnę. Czyli, ale to nie jest jeszcze koniec gry, na pewno, ja to wiem, że to nie jest koniec gry. Tak, ja skipnę, dobra, ja skipnę, ja skipnę. O, co jest? Gdzieś jesteśmy jeszcze? To jest jakby taka nowa misja, no dobra, to trzy miesiące później. My to przeżyli, jak my przeżyliśmy wybuch atomówki niby? Przepraszam bardzo, dobra, wyjdźmy na zewnątrz. Aha. Bateria. Mamy znaleźć dziewięć, dziewięć baterii tutaj znowu? Jezus Maria. Tutaj pewnie gdzieś będą jeszcze. Tu jest, widzę. I tu mamy też zadanie. O, i tu coś jest. Wiecie? Ale tylko zobaczmy to najpierw. Zadanie. Okej, mamy to otworzyć, to... Czekajcie. O, to były... Patrzcie, tam... Ja w którymś odcinku to powiedziałem, że tam pisało gdzieś, że te arachnogantlety, czyli to, da nam coś pod koniec gry. I patrzcie, możemy przez nie, że zrobiliśmy te, przez to, że zrobiliśmy je, możemy to otworzyć, rozumiecie? Aha. Okej. Mamy tutaj w sumie nic za bardzo. Mamy to, mamy to. Uuu, mamy coś takiego. Okej. Bla... To jest światło ultrafioletowe, pod którym widać tylko jakby dane rzeczy, nie? Okej, mamy jakieś... Czekajcie, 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 czekajcie. Ale coś... <gasps> Ja wiem, co to jest! To jest kod! To jest, to są rzeczy potrzebne do kodu. Wiecie, jakiego kodu? Ale to zrobimy w następnym odcinku, ja to sobie będę zapisywał. To są rzeczy potrzebne do tego kodu przecież. Do tego kodu, które musimy... Tylko ja nie wiem, gdzie mam tego szukać tutaj, ale to są rzeczy potrzebne do tego kodu. O, można z tego atakować, to jest, ale to ma fajną animację taką. Yo! Potrzebne do tego kodu takiego, wiecie, yy, Boże. Na tym czwartym levelu, co mieliśmy, co znalazłem, Boże. To do tego jest. O Jezu. Czyli taki będzie kod. To, to miałem rację w takim razie. Wow, wow, wow. Co tu się stało? To jest jakaś apokalipsa. Czemu to jest tyle głośników w ogóle? Kill with Fire. Okej. Okay. Aha. Mamy beczkę. Nie wiem, rzućmy ją gdzieś. O, to jest zadanie. Pół.
Okej. Zadanie. Open downstairs office, czyli że tu coś też. Patrzcie, kolejne jest. Widzicie? Kolejne te są. Arachnogantlety. O. Okej. Może tutaj... Dobra, nie wiem, poszukajmy potem, poczekajcie. Co my tu mamy? Okej, mamy tutaj to, baterię, tracker upgrade, to, co tu się dzieje? Co to jest? O Jezu Chryste. E! Że co? Co to jest? Jezu. Ja chcę z tego zabić... To są jakieś pająki? Nie wiem. A chcę coś z tego zabić... Ej, co to? Co to za bronie w ogóle? Gdzie to jest? Ej, zgubiłem to. Ej, zgubiłem to. Jestem ślepy. A to, to dobra, nieważne. Jezu, jak to jest potężne. Patrz. Pół. Oj, okej. Jo, ej, dobra, fajne. Dobra, gdzie to coś? O, bateria. Tu mo- właśnie, może tutaj pod tym będzie co... O, okej, dobra. O, bateria kolejna, co jest? Tutaj może przy tych spłuczkach, bo może nie wiem, po drugiej stronie też to będzie. Nie, tutaj też nie ma, tu już chyba nie ma. Dobra. Jakie mamy jeszcze zadania, bo nie wiem. Ja tu mam jakieś zadanie, tu mam baterię, ale jeszcze jedno. Okej. Znaleźliśmy... Find batteries. To ja oglądałem achievementy, to jest achievement za znalezienie wszystkich tych. Znaleźliśmy wszystkie baterie w grze. Jo, ej, fajnie. Okej. Mm. Dobra, o, czy da się wejść na górę? Nie, nie da się. Znaczy pewnie się da, ale... Coś jest, bez kitu. Może tam coś jest, no nie wiem. Dobra. Hop. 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 O, jestem. Dobra. Ale tu nic nie ma, dobra. E, ale coś tu... Dobra, wysadźmy to. Jeszcze jednego zadania potrzebuję. O co piszę właśnie? Face the music. Okej, ale... Gdzieś jeszcze musi być jedno zadanie. Jak nie będzie, to... O Jezu, to jest beczek. Bum, bum, bum. Dobra. Jeszcze wejdźmy tutaj na chwilę i zobaczmy, bo może jeszcze coś będzie, ale wątpię, że to jakieś zadanie będzie już. Można sprawdzić. Nie, tutaj już nie ma. No, czyli mamy dosłownie... Ja pierdzielę, i dobra. No, ciekawie, ciekawie, że tak powiem, ciekawie. Okej, no i dobra, właśnie jesteśmy teraz w tym miejscu już, czyli jak wszystko już jest... Jak yy, zobaczyliście już, co się stało na tej mapie. Tylko właśnie nie mam pojęcia, gdzie jest jeszcze jedno zadanie, jak mogliście tam zauważyć. Nie mam pojęcia, gdzie ono się znajduje.
Kurde, gdzieś tu musi być. Tylko gdzie... O, poczekajcie. Może jakieś takie przejście? Nie, tak się nie da raczej. Dobra. Zróbmy to Face the Music i najwyżej się cofniemy, ale nie chciałbym tak robić, ale dobra. Najwyżej tak zrobimy po prostu. Ale patrzcie, jest głośników w ogóle tutaj. Patrz, wszędzie są głośniki. Wszędzie. Tutaj, tam jest jakiś głośnik. Co jest w ogóle? Ło, podpaliłem tutaj tego. Dobra. Mm. I co? No Face the Music chyba, nie? A nie, czekajcie, co? O! Okej. Nie możemy tego zrobić, bo musimy odblokować ara- jeden jeszcze Arachno Gauntlet. I ten jeden Arachno Gauntlet, ja wiem, gdzie on jest nawet. On jest przecież w tym na sto procent, w tym ukrytym kodzie tam co było, nie? Pamiętacie? Poczekajcie, czekajcie, czekajcie szybko. Yy, w tym ukrytym kodzie z czwartego levela. Czyli musimy jakimś cudem poznajdować gdzieś, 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 szybko, szybko, szybko. Dziewięć takich rzeczy, o takich właśnie, o. Dzięki tej latarce, którą zdobyliśmy na tym levelu, dobra. Okej. I obstawiam w takim razie, że to nie będzie wszystko na jednym levelu, wiecie? Tak mi się wydaje. Raczej to nie będzie na jednym levelu. I raczej to może być w losowych miejscach, nie? Więc ja się boję naprawdę. Ale no, myślę, że zajmiemy się tym w następnym odcinku, więc po prostu tak, taki krótszy odcinek, bo no kurde, chciałem, po prostu nie chciałem, yy, chciałem wam pokazać, co tutaj się stało, nie? No, więc no, jeżeli się wam spodobał, a kurde, sprint mi nie działa, czekajcie. Więc no, jeżeli, nie wiem, o co chodzi z tym sprintem, jeżeli się wam spodobał, zostawcie w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wejdź na Discorda, Twitcha, linki macie w opisie. Ja się z wami żegnam, ten odcinek miał chyba cztery minuty, nie? Ja się z wami żegnam. No i pa!